Ręka na górę, bok skręcam w prawo, obserwuję przejście. Ustąpię. I znowu jedynka, trochę gazu, ruszam. No i już widzę pieszych po lewej stronie, więc jadę nie za szybko, przepuszczam. I jak są już za przejściem, dodaję gaz. Na najbliższym skrzyżowaniu pojadę w prawo. Kierunek zawczasu, skrzyżowanie jest równorzędne, rozglądam się uważnie i przepuszczam z prawej strony, tak? Z lewej strony patrzę, powinien mnie puścić, puszczę. To skręcam i uważam. Zwalniam, ponieważ tak należy się zachować wobec pieszych i pojadę w lewo. Rozglądam się, prawa wolna, lewa. Tutaj jest bardzo, bardzo niebezpiecznie, jeżeli chodzi o lewą stronę, bo prawa jest bardzo dobrze widoczna, ale lewa i patrzymy w lewo, w lewo i szeroko. I dopiero po wyprostowaniu kół wrzucam bieg drugi. Oczywiście puszczam wszystkie samochody jadące z przeciwka na wprost i zmierzam na pas prawy. Uważam na pieszych, sprzęgło, hamulec lekko i jadę. Na najbliższych światłach zawrócę. Daję kierunek lewy.